Miłe złego początki. Felietony Saszy Tomaszewskiego czyta autor.
Jedziemy.
Wielka nuda, czyli bohema ostro bawi się. Nie ma krzty przesady w powiedzeniu, że człowiek uczy się przez całe życie. Również przez całe życie dowiaduje się ciekawych rzeczy, nie tylko na temat, czy lepiej nagrywać cyfrowo, czy też analogowo, czyli na taśmę. Ale również dostaje wiedzę, jak w pięknym stylu spieprzyć i dobić dobrze kiedyś prosperujący festiwal piosenki w Opolu. Ja rozumiem, gdyby on się nazywał Festiwal Piosenki Radzieckiej, a przy tym jeszcze żołnierskiej, ale tak? Należy dodać, że człowiek leżący na wyrku i gapiący się w sufit raczej posiądzie wyłącznie wiedzę na temat swoich sąsiadów i ich aktywności w różnych formach życia rodzinnego. Czasami trzeba coś przeczytać, obejrzeć, zamienić z kimś słowo, tudzież wymienić poglądy. Szkoła podstawowa to dla większości raczej traumatyczne przeżycie. To tam jesteśmy katowani formułami, definicjami i regułami, które w przyszłym dorosłym życiu przydadzą nam się jak rybie rower. Jeśli jeszcze dodamy do tej mieszanki nauczycieli, którzy nie potrafią zainteresować swoim przedmiotem, uzyskujemy coś na kształt wielkiej nudy. Nasi wieszczowie, Mickiewicz, Słowacki, prozaicy i poeci jak Tuwim i Redyński, czy Iwaszkiewicz i Gałczyński. I to brzęczące do tej pory w uszach idiotyczne pytanie, co poeta miał na myśli? Skąd do cholery miałem o tym wiedzieć, skoro nie kumałem tego, co napisali? Może nawet oni sami do końca nie wiedzieli, o czym piszą? A zadając to pytanie, mam do tego zasadne podstawy. Należy też zapytać, czy rodzice i nauczyciele zdecydowaliby się edukować swoje pociechy, bo jak wiadomo, wszystkie dzieci są nasze, wiedząc, jakie życiorysy mają ci, którzy zalegli w lekturach szkolnych i omawianych na lekcji wierszach. Stanisław Przybyszewski, poeta, pisarz, dekadent. Kiedy nie mógł już na stare lata spożywać alkoholu, a robił to na potęgę, przerzucił się na morfinę. Był podejrzewany o konszachty z szatanem, a i z moralnością był również na bakier. Stefan Jaracz, aktor, artysta Teatru Polskiego i Teatru Dramatycznego, który również za kołnierz nie wylewał. Miał za sobą próbę samobójczą i kilka znaczących absencji w pracy spowodowanych nadużywaniem alkoholu.
Karol Szymanowski, kompozytor, twórca między innymi opery Król Roger i baletu Harnasie. Mimo kiepskiego zdrowia był wielbicielem hucznych zabaw i nadużywania wysokoprocentowych trunków. Był zdeklarowanym homoseksualistą. Witkacy. <laughs> Co w jego przypadku można powiedzieć? W skrócie sztuka, alkohol i narkotyki. Zaprzysięgły wielbiciel piwa. Bolesław Leśmian, poeta, twórca słynnego erotyku w Malinowym Chruśniaku. Lubił się alkoholizować, ale przy tym dużo zakąszać. W trakcie depresji postanowił się zastrzelić, a że nie miał jak ani czym tego zrobić, jego dobry znajomy, wymieniony już wcześniej, Stanisław Przybyszewski, pożyczył mu w tym celu rewolwer. Leśmian się jednak rozmyślił, sprzedał broń, a fundusze za nią przepił ze znajomymi. Konstanty Ildefons Gałczyński, poeta, twórca między innymi absurdalnych humoresek pisanych dla teatrzyku Zielona Gęś. Wielbiciel mocnych procentów, mający w swym życiorysie udaremnioną przez kolegów próbę wyskoczenia z piątego piętra kamienicy. Próbę podjętą w amoku alkoholowym. Kiedy po wybuchu wojny w tysiąc dziewięćset trzydziestym dziewiątym roku znalazł się w stalagu, z braku normalnego alkoholu potrafił upić się spirytusem kamforowym. Adam Mickiewicz i Juliusz Słowacki. Jeśli chcecie wiedzieć, czym raczyli się nasi najwięksi poeci, koniecznie zajrzyjcie do Encyklopedii Polskiej Psychodelii, którą popełnił Kamil Sipowicz. Wyżej wymienieni to mikroskopijny fragment czubka góry lodowej. Nie napisałem tej wyliczanki, żeby wzbudzić sensację, ale by uświadomić, że ci najwięksi, choćby nie wiadomo jakie dzieła tworzyli i w jakich wiekach, podlegają tym samym prawom, co ci mniejsi, codziennie pokonujący swoją rzeczywistość i mający świadomość, że nie będzie ich w annałach muzyki, literatury, malarstwa. I jedni i drudzy mają swoje wady, nałogi, które z jednej strony wspomagają twórczość i życie, choć oczywiście nie jest to usankcjonowany wymóg, a innych wyniszczają i wypalają do cna. Swoją drogą ciekawe, jak wyglądałaby kultura na świecie, gdyby nie używki. Hej, moi mili słuchacze, czy wypiliście już dziś swoją kawę?